W miniony weekend 18 i 19 lutego w hali Zespołu Szkół w Policach odbyła się 24. edycja Międzynarodowego Turnieju Badmintona Babolat Cup. Wzięli w nim udział amatorzy oraz mistrzowie Polski i Europy w różnych kategoriach wiekowych od nastolatków do seniorów.
Babolat Cup, 24. edycja, składa się z dwóch dni i ten wczorajszy dzień start to jest turniej kwalifikacyjny Polskiego Związku Badmintona Seniorów oraz turniej w klasyfikacji Open, czyli bardziej dla zawodników aktualnie grających, aktualnie trenujących, plus byli ligowcy, byli mistrzowie Polski, bo ich było też bardzo dużo. Przyjeżdżają z całej Polski, z Niemiec i tak już od wielu, wielu lat, zresztą gościmy w Policach też już od paru lat, także się do tej hali przyzwyczailiśmy, jest super.
W niedzielę na 9 boiskach zmierzyły się osoby, które dopiero zaczęły swoją przygodę z badmintonem.
Dzisiejszy turniej jest bardziej turniejem amatorskim dla tych ludzi, którzy tego badmintona dopiero próbują. Są też tacy, którzy są na początku drogi badmintonowej, czyli tak zwana kategoria radosnego amatora. Można to od razu widać, że ktoś jest bardziej <laughs> radosny, bo nie potrafi do końca grać tak jak inni, jak zawodowcy, ale jest fajnie, bo dzisiaj też gra paru dobrych zawodników. To są amatorzy, ale dobrzy, dobrzy amatorzy, więc ci początkujący mogą zobaczyć, na czym ten prawdziwy już badminton polega.
Turniej Babolat Cup frekwencyjnie jest największym turniejem w badmintona w Polsce. Imprezę wsparło wielu sponsorów i instytucji, w tym Pomorze Zachodnie, Miasto Szczecin, Powiat Policki i Zespół Szkół w Policach.
W dwóch dniach to jest około 250 uczestników. W tym roku nieco mniej, ale o jakieś 30-40 osób niż w roku ubiegłym. Ale to tylko dlatego, że mamy, akurat to jest środek ferii w Zachodniopomorskim, więc szczególnie dzisiejszy dzień czujemy to, że jest tych zawodników troszeczkę mniej, dlatego że tutaj zawsze było dużo osób z regionu. Przyjeżdżało ze Szczecina, a nawet jest zresztą tutaj też jest parę osób z Polic. A teraz jesteśmy w środku ferii, czyli ludzie, którzy wyjechali gdzieś tam na pierwszy lub na drugi turnus, nie łapią się na tą niedzielę.
Kolejna edycja turnieju odbędzie się w lutym przyszłego roku.